Hejo, my już w domu, ja już przebrany, ogarnięty, słuchajcie, składałem vlogaski, a chciałem wam pokazać, co robię do jedzonka, bo jakoś naszło mnie na coś takiego chłodnego, na takie ciepłe dni, żeby zrobić sobie jakąś sałateczkę. Tutaj mam pomidor, ogórek, wymieszałem z oliwą, sól, pieprz, wędzone tofu z solą i tu mam kaszę e, bulgur, która się gotuje, wystygnie i to sobie wszystko wymieszam. Dodam jeszcze cebulę. Zabieram się za sprzątanie zmywarki i wstawienie tego bałaganu, co jest za mną. Słuchajcie, zrobiłem tą szybką sałateczkę. To jest moje jedzonko. Masz dzisiaj make-up ładny.
Dziękuję. Ogrywa, oglądałyśmy sobie Smurfy, a teraz...
No jak zawsze, codziennie już widzę, Smurfolandia się zrobiła tutaj.
No, mi się bardzo podoba. Kocham Smurfy. Kocham, jak w jej wieku oglądam.
Cześć córcia, gdzie jesteś? Pod stołem się schowałaś?
Jak wspomniałam, siadam do, do księgowości. Tutaj Darek już swoją część zrobił, bo pomaga mi w tym. I co miesiąc musi też swoje faktury, jakieś tam swoje, e, swoich kontrahentów wydrukować. Powinnam to robić na bieżąco. Nie robię tego na bieżąco. Życie za szybko leci <laughs> i po prostu nie zdążam. Także lecę. Już mnie nic dzisiaj nie rozprasza. Muszę się tylko tym sfokusować.
Dzisiaj robię trochę porządki, bo chciałem przykleić neony, co tutaj kiedyś były. Świecą się tam, sprawdzałem, czy wszystko działa. Mieliśmy je zawsze na podcaście, ale teraz zmieniam tą szafkę. Przesunę tutaj, żeby było też troszkę inaczej, żeby było więcej miejsca.
Ja już po live'ie, kochani.
Jak było?
Super było, ale właśnie, właśnie tak, jestem bardzo gładka.
Maseczkowałaś się?
Właśnie z Anią Zulalo wpiszemy. Ania mówi, że pozdrawiam cię, Aniu. Ania mówi, nienawidzę live'ów pod kątem, że to wyżera całą energię i później nie masz siły.
Tak, bo trzeba być nabuzowanym jak fitlowersi zawsze.
Wiecie, być po prostu jak z siłowni prosto. Ale słuchajcie, ja kocham live'y, bo kocham być z wami na żywo. Nie wiem dlaczego, ja po prostu uwielbiam live'y i to jest taki, wiecie, content, który robimy od razu.
Mamy tutaj bardzo minimalistyczną wystawkę teraz.
A miałeś przestawiać te meble, nie przestawiłeś?
No, musiałbym, byście mi, chciałem, żebyście powiedzieli, czy spoko, czy nie.
Jest spoko.
Tak, ja bym nie przestawiała, ale ja nie,
Nie?
I będzie, będzie trochę...
lu- ale ja nie lubię przestawek, więc to już nie weekend.
Tak, Kakus nie lubi zmian wewnętrznych. A co z tym?
I neony wylecą.
Miałeś przykleić je?
Nie mam taśmy, szukałem wszędzie.
No, nie ma.
Zabieramy naszą wystawkę do domu, twoje pamiątki.
Moje pamiątki, których już nie ma w sprzedaży.
Lampy z Action, które się już rozwaliły, są do śmieci.
Ale słuchaj, powiem ci ciekawostkę, bo gadam z uzdrowisko, może nam się uda wznowić maseczkę naszą, bo tyle ludzi się uzależniło od tej maseczki, w tym moja siostra, bo to był hicior tego lata, szybko się wyprzedało.
O.
No, także fajnie, fajnie. Pakujemy to wszystko i lecimy. Ja będę nagrywała dzisiaj wielkie mierzymy z born to be kropka p l, powrót po wakacjach.
A, to piękne kwiatki są. Mam kilka rzeczy potrzebnych. O, halo! Gniazdka. Tutaj pianki już szalejące i I co takiego jeszcze? I do L E D-ów taśmy. Ej, zobaczcie, jakie fajne są tutaj klocuszki. Ale sztos, one są miękkie pewnie. Tak. Ale fajowe. Chciałem wam pokazać, co dostałem od Bath and Body Works. Dwa zestawy, tak naprawdę. Stwórz własną rutynę pielęgnacyjną twarzy oraz ciała z naszą nową kolekcją kosmetyków dla mężczyzn, które sprawią, że będziesz wyglądał i pachniał wspaniale. O wow, dziękuję. Widziałem je na działce, Karolina przywiozła mi paczuszkę, więc dzięki piękne za przesyłeczkę. W ogóle zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. I te jak luksusowo. Ładnie, co nie?
Kochani, ja właśnie wróciłam z roweru. Jezu, ja nie wiem. Część osób, jak jedzie rowerem, w ogóle jak jadą rowerem czy ćwiczą, to są, wiecie, suchutce. A ja od zawsze, od kiedy pamiętam, już byłam w szkole, zawsze spocona. Podobno to dobrze. Wiecie, no ja wiadomo, szybko jadę, ale bez przesady. Także biorę zaraz prysznic, bo dosłownie za dwadzieścia minut mam lekcję. A włosy mi się nadają do mycia. Także wskakuję pod prysznic szybki. Śniadanie, kawę może sobie mrożoną zrobię. No i Darek mi pisał, że też już wstał, także zaraz się z nim jeszcze może dzwonię, jak zdążę przed lekcją, a jak nie, to już po. No i się odzywałam, odzywałam i się nie odezwałam w końcu. Wyszłam z pedicure'u, ten sam salon co ostatnio. I miałam e, pedicure medyczny i słuchajcie, po raz pierwszy pani powiedziała, żeby nic, ale to absolutnie nic nie dotykać, tylko kremować. W sensie zawsze mi to mówią, żeby, wiecie, nie ścierać, ale tutaj powiedziała, że absolutnie widzimy się za miesiąc i mam nic nie wycinać, nie? Nic nie ścierać w sensie stóp. Miałam właśnie taki prawdziwy medyczny. Już wam pokażę kolor. A kolor jest taki, dzisiaj shorty, koszula. Kolor jest taki, nie wiem czy nie ostatni w tym roku taki piękny. No dosłownie uwielbiam, jak mam tak pięknie zrobione. Nawet mi nie chodzi o e, lakier, ale jak mam właśnie medyczny, tak pięknie te stopy wypiłowane. Uwielbiam to. Ostatni ciepły dzień, jutro już ma być o wiele chłodniej, więc korzystamy z tego lata. Pewnie dzisiaj młodą zabiorę na e, plac zabaw, żeby się dzieciaki pobawiły, jeszcze skorzystały. A teraz przyszłam do spożywczego. O, sok z pomidorów. Kupiłam sobie lunch, rollsy z warzywami, więc mam nadzieję, że będą spoko. Więc sobie coś, coś chapnę i lecę do dermatologa dowiedzieć się, co z tymi moimi oczkami. Czemu taka skóra czerwona? Wiecie, wiem, że to teraz wygląda w miarę spoko, jak mam makijaż, ale Ale jak nie mam makijażu, to mam tutaj te takie przebarwienia. No i mam nadzieję, że się nie utrwalą, bo nie o to chodziło w zabiegu, nie? Dlatego wam jeszcze nie mówię o efektach, bo póki co na efekty sama czekam. Taki lunch sobie kupiłam. Mm, spring rollsy z warzywami, także złapię sobie jednego. No, mamy sos, ale sosu nie odpalam w aucie, bo nie ufam swoim możliwościom. Także taki warzywny rollsik. Tak jest gorąco, dzisiaj ostatni ciepły dzień, więc coś takiego chłodnego się przyda.
Pięknie, mgiełka włączona, bo trzydzieści stopni. Słuchajcie, tutaj wystrzelił mi korek, dobrze, że widziałem. Ale już to widziałem raz. Wystrzelił ten na końcu, woda się tutaj wylewała. Muszę wkręcić śrubkę albo wymienić na inne korki. A trawy sobie rosną, mięciutkie. Pewnie ludzie będą tu przychodzili i to ucinali.
Już jestem w domu po wizycie lekarskiej i już sobie w ogóle jak skończyłam się malować, to mówię, Boże, mogłam się wam nagrać i wam się pokazać, ale widzieliście mnie, jak wyglądam z tymi zasinieniami, nawet tutaj prześwituje mi zasinienie. No i byłam właśnie na wizycie lekarskiej, żeby dowiedzieć się, co z tym zrobić, co to jest. Myślałam, że się nadal goję, ale co się okazuje, że zrobiły mi się przebarwienia od słońca o, po, w miejscu, gdzie miałam te wkłucia. Więc jestem zła na to, jestem bardzo sfrustrowana tym i mm, żałuję, że zrobiłam ten zabieg pod oko, bo no nikt nie przewidział, że będzie mieć takie lato. Ja oczywiście używałam filtrów, ale widocznie niedostatecznie. Wiecie, nosiłam okulary przeciwsłoneczne i tak dalej, ale nadal te przebarwienia wyszły. Ale pani doktor zobaczyła pod tym dermatoskopem, czy pod, wiecie, zobaczyła sobie tam w swoim powiększeniu i powiedziała, żebym się nie przejmowała, że mm, wystarczą kosmetyki z witaminą A, witaminą C, przepraszam, z witaminą C na przebarwienia właśnie, kremy pod oczy na razie, żeby to trochę rozjaśnić, a za miesiąc w listopadzie, na początku listopada mam umówiony laser tiulowy i będziemy po prostu całą tą skórę odnawiać. Powiedziała, że to się na pewno ładnie odparuje, żebym się nie martwiła, więc ufam mojej pani doktor, powiecie, że pomogła mi poradzić sobie z trądzikiem i, i chodzę do niej od lat. <clears throat> Tylko faktycznie żałuję, że tego zabiegu robionego latem. I wiecie, i taka przestroga też dla Was, żeby nie robić takich właśnie inwazyjnych rzeczy, jak jest tak gorąco, jak jest duże słońce, lepiej poczekać jednak do jesieni, się wstrzymać z tym. Jakoś tak nie wiem, dlaczego tak się nastawiłam na ten zabieg, że wiecie, że chciałam mieć takie szybkie rezultaty i tak to jest, że później nie wyszło. Dla mnie największym minusem jest to, bo oczywiście mi nie przeszkadza jakoś bardzo, że mam te przebarwienia i wiecie, i przeżyję oczywiście, ale wkurzają mnie i komentarze po prostu, że co ci jest, co masz pod okiem, no i wiadomo, wszyscy tam widzowie, którzy mnie obserwują, piszą, że miała zabieg pod oko, bla, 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 ale teraz nie chce mi się po prostu tego w kółko tłumaczyć i siebie tłumaczyć, a zawsze jak coś się ma takiego na twarzy, to oczywiście znajdą się osoby, które no słusznie dosyć pytają, co to się dzieje, co się z tobą dzieje, co, czy coś, czy coś się stało, czy, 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 no, próbują pomóc i tak dalej, także to jest zrozumiałe. No, także tyle, taki mały update co do mojej skóry pod oczami. No i właśnie, człowiek tak chce, wiecie, się upiększyć, a, a wyszło tak, jak wyszło. Nałożyłam sobie korektor za to pod oczy, rozjaśniający, zresztą taki jasny kolor, w kolorze Soft Natural, o ten Liquid Camouflage Waterproof z Eveline i na to ten puder z e, Lidla. Bardzo, bardzo fajny puder, pachnie, Jezu, jak będziecie w Lidlu, powiem wam ten zapach. Ja nawet nie wiem, jaki to jest zapach. To jest taki kokoso, kokoso-malina, takie, które jest narysowane. Ale dla mnie to pachnie jakimś takim jogurtem, jakimś takim czymś z owocami. Przepięknie, jak jakiś taki shake. Przepięknie pachnie. A puder, ten brązujący, pachnie bardziej czekoladowo. Tak, bardziej czekoladą, karmelem, czymś takim, takie kakao, coś w tym stylu. Bardzo fajne są. No i produkuje to Wibo. Jedyne, z czego nie byłam zadowolona, to ten puder, ale to zobaczycie na teście osobnym, bo kosmetyki ogólnie bardzo fajnie wypadły. No i mamy tu jeszcze te błyszczyki, też są bardzo smaczne i też bardzo ładnie wyglądają na ustach. Mm. Także uważam, że cała kolekcja udana. Ja uciekam po córę. E, ostatni ciepły dzień, więc zobaczymy, czy gdzieś wyjdziemy pewnie troszeczkę później, gdzieś e, na słoneczko. Zadzwonię jeszcze do mojej przyjaciółki, zobaczę, czy ona dzisiaj coś robi, czy jest w pracy, bo jakoś się nie możemy zgadać. Także do zobaczenia później.
Widzicie, mam tutaj niezły bałaganik. I zabieram się za porządki. Mam zamiar tutaj to wszystko wcisnąć, poukładać co niepotrzebne, poprzestawiać i ma być tutaj idealnie. Mam też do, o, takie fajne przegródki. One są spoko, się sprawdzają, ale też mam jeden nowy. O, tutaj kabel ze Starlink. Już wam pokazuję, czekajcie. Mam jeszcze taką. Gdzie możecie sami sobie układać przegródki. Ale mam jeszcze taką fajniejszą z szufladami. O, to jest bajka. Albo jakieś potrzebne narzędzia, bo się zmieści. No, cyk. Sztosik, nie? Dla sąsiadki mam kolejny zegar. Z drugiej strony działki będziemy robili. I tu przyszły zraszacze. O, jeszcze te pająki, co sam zamontuję, jak się uda dzisiaj tutaj na oknie. Takie straszne są. Wow. Może tego nie widać, ale jest progres. Na przykład mamy tutaj rzeczy do elektroniki poukładane. Tam są śrubki poukładane. O. O. Tam pod spodem wszystkie nowe, wsypane. No i wyciągam wszystkie niepotrzebne rzeczy i wyrzucam je od razu. Większość już tam u góry jest poukładana.
Ładowarka przyszła do góry. Tam było za nisko, ciężko było tam wejść i coś wcisnąć. Więc teraz będzie zdecydowanie łatwiej. Te rzeczy idą do garażu, do garażu, do schowka. Tu jeszcze, moi drodzy, rzeczy do poskładania. Ale ogółem jestem zadowolony z efektu, już wam pokazuję. Zobaczcie, jak pięknie poukładane. Ile miejsca w ogóle się zrobiło. Teraz w ogóle wszystkie narzędzia z innych stron mogę tutaj też wcisnąć. Zniknęła ta półka, poszła do yy, schowka narzędziowego, bo tam są jakieś takie od ogrodu.
Pierwszy raz się tak ucieszyłam, że znalazłam kosmetyk w swoich zasobach i to jest ten z witaminą C ze Skin, Skin Treats od Pixi. E, Jakiś czas temu to dostałam i to są takie kapsułki z witaminą C, serum z witaminą C i właśnie sobie nałożyłam na twarz. I dzisiaj będąc u pani doktor poradzi-, poradziła mi, żebym używała serum z Eucerin, ponieważ ono jest opatentowane i udowodniono, że właśnie rozjaśnia przebarwienia. Także to, co mi tu powstało, te brązowe e, i tutaj widzicie, wygląda jak siniaczki. Będziemy działać i okazało się, że moja mama ma to serum, bo ja jej zawsze też daję z różnych paczek P R, różne rzeczy. I mówię, mamo, masz ten Eucerin, <laughs> wysłałam zdjęcia, mama znalazła. Mówi, mama, ja mówię, to weź mi jutro, bo mama jutro przyjeżdża. Także mówię wam, dzisiaj mamy taki jakiś crazy dzień. Ciągle jakieś dziwne rzeczy się dzieją, ciągle jakieś takie, a już nawet mi się nie chce opowiadać. Byłyśmy z Lalą na dworze, korzystałyśmy z ostatniego gorącego dnia, e, byłyśmy na placu zabaw, na rowerze, także już jesteśmy teraz po kąpieli, uciekamy spać, wiem, że Darek tam dużo podziałał na, na działce. No i tyle, widzimy się jutro. Pa, pa.
Rozpaliłem sobie ognicho. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. I powoli się kończy tutaj. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak szybko, że ktoś wyciągał z drugiej. Zastanawiam się, czy te kable tutaj nie są za blisko, wiecie? Ale nie, jest okej. Jest okej. Myślałem, że pomidorki robią się czarne. No trochę im to zajęło, żeby się czarne zrobiły. I taki przegląd działki. <laughs> Cześć. Cześć. O Bozie.